Dobra widoczność ma podstawowe znaczenie we wszystkich warunkach jazdy. Niesprawny zawór sterujący pracą nagrzewnicy może utrudniać przepływ do niej płynu chłodzącego, co z kolei zmniejsza skuteczność ogrzewania wnętrza pojazdu. To natomiast utrudnia usuwanie pary z przedniej szyby i pogarsza widoczność dla kierowcy. W tym filmie wideo przedstawiamy procedurę sprawdzania i wymiany zaworu sterującego pracą nagrzewnicy w B M W E czterdzieści sześć. Zawór ten stosowany jest również w kilku innych modelach. Po wprowadzeniu pojazdu do warsztatu należy unieść pokrywę komory silnika i zdemontować zespół filtra powietrza. Pozwoli to uzyskać dostęp do zaworu sterującego pracą nagrzewnicy zlokalizowanego w lewej części przegrody silnika. Zawór ten sterowany jest przez panel ogrzewania wnętrza. W zależności od ustawienia temperatury ogrzewania wnętrza, zawór jest zamykany lub otwierany, co pozwala kontrolować przepływ płynu chłodzącego przez nagrzewnicę. Zawór posiada dwuprzewodowe podłączenie elektryczne. Jeden przewód jest połączony z biegunem dodatnim zasilania, a drugi z masą. Za przełączanie odpowiada sterownik, który uruchamia zawór sterujący przepływem płynu chłodzącego. Do kontroli poprawności działania panelu sterującego można użyć oscyloskopu. W tym przypadku panel działa poprawnie. Przed wymianą zaworu należy zlać z chłodnicy płyn chłodzący. Następnie należy odpiąć wtyczkę elektryczną, odłączyć przewody układu chłodzenia i zdemontować stary zawór sterowania pracą nagrzewnicy. Przed rozpoczęciem montażu nowego elementu na stole warsztatowym można rozmontować stary zawór i sprawdzić go pod względem prawidłowości działania. Teraz można zamontować nowy zawór w odwrotnej kolejności do demontażu. Po zalaniu nowym płynem układu chłodzenia należy odpowietrzyć układ. Następnie zamontować zespół filtra powietrza. Uruchomić silnik i pozwolić mu uzyskać temperaturę roboczą. Na końcu przeprowadzić jazdę próbną w celu sprawdzenia poprawności działania układu ogrzewania pojazdu.